Tydzień temu odwiedziłem Jasia i Małgosię, dwa liski uratowane przez Stowarzyszenie Otwarte Klatki. Urodziły się wiosną 2015 roku i tak jak pozostałe kilkaset tysięcy ich lisich pobratymców miały spędzić resztę swojego kilkumiesięcznego życia w klatce wielkości wózka sklepowego. Jednak Jaś i Małgosia miały szczęście i dzięki interwencji organizacji mogą teraz być ambasadorami wszystkich lisów hodowanych na futra w Polsce. Lisy to niesamowite zwierzęta, jednak pomimo wielu cech, które dzielą z bliskimi nam psami, pomimo tego, że lubią się bawić, są ciekawskie i odważne, to nadal pozostają dzikimi zwierzętami. Nadal prawdziwie piękne futro to futro lisa żywego i niestety nadal nie wszyscy to rozumieją.
Sztuczne futra czy prawdziwe?
To też oczywiście zależy, bo generalnie jestem przeciwna zabijaniu ładnych, puchatych zwierzątek. Z drugiej strony mówi się, że sztuczne futra wcale nie są ekologiczne i że do wyprodukowania ich zużywa się tyle różnych szkodliwych rzeczy i potem jakby sztuczne futro rozkładające się w środowisku to też nie jest nic pozytywnego.
Jeśli jest się przeciwko zabijaniu ładnych, puchatych zwierzątek, to zwykle nie ma się ochoty nosić ubrań zrobionych ze zdartej skóry, zabitych specjalnie po to ładnych, puchatych zwierzątek. A argument, że robienie czegoś złego jest usprawiedliwione, bo coś innego jest w naszym mniemaniu jeszcze gorsze, to żaden argument.
Uważam, że prawdziwe futra są najbardziej ekologicznym produktem, ponieważ one degradują się w środowisku w sposób naturalny.
Przyznaję, że w pierwszym momencie można tak pomyśleć. Ale czy rzeczywiście futra naturalne są ekologiczne? Chcąc zgłębić ten problem, nie możemy wyłącznie patrzeć na efekt końcowy, ale musimy zwrócić uwagę na cały cykl produkcyjny. W 2011 roku opublikowany został raport, w którym porównywano produkcję futer z norek do wełny, poliestru, poliakrylu i bawełny. W 17 z 18 badań futra naturalne z norek wypadały dużo gorzej niż pozostałe materiały. Badane było m.in. zużycie surowców, zatrucie wody, powietrza i gleby, wykorzystanie powierzchni użytkowej, pozostałości po produkcji, czyli odpady itd. Dlaczego jednak produkcja futer naturalnych wypada tak słabo w porównaniu do innych materiałów? Między innymi dlatego, że chcąc wyprodukować 1 kg futer, potrzebujemy niewiele ponad 11 norek, które przez całe swoje krótkie życie spożywają około 500 kg karmy. Karmy, która musi zostać wcześniej wyprodukowana, musi być przewożona i musi być odpowiednio przechowywana, m.in. w warunkach chłodniczych. Dodatkowo duża liczba odpadów to zwiększona ilość uwalnianego podtlenku azotu i amoniaku. A to tylko część produkcji futer, bo gdy już zedrze się skórę z zabitego zwierzęcia, to nie możemy od razu go na siebie założyć, bo przecież jest naturalne i bardzo szybko nam się rozłoży.
Dlatego używa się ogromnej ilości środków chemicznych, takich jak na przykład aluminium, amoniak, chlor, chlorobenzen, miedź, glikol etylenowy, ołów, metanol, naftalen, kwas siarkowy, toluen i cynk. Brzmi ekologicznie?
Absolutnie za, ale tylko za tymi, które są pozyskiwane w sposób humanitarny, z pełnym poszanowaniem praw zwierząt.
To zupełnie tak jak ja. Jest tylko jeden problem. Nie ma takich futer. Nie można w pełni szanować praw zwierząt i trzymać lisy na metrze kwadratowym na drucianej siatce zamiast podłoża. I nie można w pełni szanować praw zwierząt i trzymać norki zamknięte w małej klatce z innymi norkami z dala od jakiegokolwiek akwenu wodnego. I w końcu, nie można w pełni szanować praw zwierząt, hodować je, trzymać w warunkach ogromnie odbiegających od ich naturalnych warunków, a następnie po kilku miesiącach zabijać, obdzierać ze skóry i mówić o byciu humanitarnym. Tak to nie działa.